Bike Maraton w Kowarach to już ósma edycja tegorocznego cyklu. Przed nami dzisiaj prawdziwe górskie ściganie i rywalizacja w Pucharze Polski.
3, 2, 1, start!
Było super, bardzo wymagająca trasa fizycznie, prawdziwe MTB.
Pierwszy start, tak jak mówię, dużo emocji, także jeszcze zaczynają opadać, nogi czują, co przejechały. Naprawdę polecam, zabawa przednia.
Po pierwsze uwielbiam góry, a po drugie no lubię jeździć na rowerze i tak kiedyś ktoś mnie namówił, no i tak już zostało.
Trasa wymagająca, nie ulega wątpliwości. Troszkę ślisko, ale generalnie rzecz biorąc wszystko bardzo dobrze przygotowane, jak zwykle doskonała atmosfera.
Fajnie jest ze względu na to, że możemy się spotkać i to nas, że tak powiem, fajnie spędzić czas poza codziennością.
Sprawia mi to przyjemność. Lubię pojeździć po górkach. Co prawda jestem amatorem, ale bardzo przyjemnie pojeździć trochę i trochę się zmęczyć. Nie ścigam się już z elitą.
Taki maraton, który daje nam odpowiedź, w którym jesteśmy miejscu, tak? Czy potrafimy dobrze podjeżdżać, zjeżdżać technicznie. Dystans też jest akurat nie za długi, nie za krótki, także to jest taki maraton dla prawdziwych zawodników MTB.
Pierwszy raz jestem w Kowarach, trasa ekstra, no soczyste zjazdy, bajka. Po prostu to jest to, dlaczego tutaj przyjechałem. Jesteśmy z centralnej Polski, z Łodzi, także właśnie po takie rzeczy przyjeżdżamy. Świetna trasa, troszkę mokro i to dodało pikanterii, pełne zadowolenie.
Dużo podjazdów, dużo bardzo fajnych zjazdów. Na pewno tu wrócimy.
Dzisiaj było prawdziwe ściganie w Rudawach Janowickich, jedna z najtrudniejszych tras i najbardziej wymagająca, myślę również po wczorajszych opadach deszczu. A już dzisiaj zapraszamy na kolejną edycję, tym razem do Barda, tam Mistrzostwa Polski w maratonie MTB.